Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z takim zestawem kosmetycznym, który będzie idealny do pielęgnacji skóry naczyniowej. Ale na tym tematyka oczywiście nie dobiega końca, ponieważ będzie na kanale materiał przeznaczony typowo pielęgnacji skóry naczyniowej, ale dzisiaj postanowiłem się podzielić z Wami świetnymi nowościami kosmetycznymi, które idealnie się sprawdzą w przypadku skóry bardzo suchej, odwodnionej, przesuszonej i przede wszystkim naczyniowej. Więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania. W ostatnim czasie marka Lynia, nasza polska marka specjalizująca się w produkcji kosmetyków, nie wszystkich z dobrym składem oczywiście, wypuściła w ostatnim czasie nową linię kosmetyczną, która nosi nazwę Renew Rose. Jest to linia kosmetyczna skierowana do skór bardzo wrażliwych, histerycznych, z tendencją do łatwego zaczerwienienia, do rumienia, do skóry silnie odwodnionej, przesuszonej i suchej. Ja mam skórę suchą i też już testowałem te kosmetyki, więc mogę jak najbardziej się wyrazić tutaj pod względem składowym, jak i również w kwestii działania odnośnie tej nowej linii kosmetycznej. Dlatego również powstaje ten film z informacją, że kosmetyki są idealne do skóry naczyniowej. Dzięki czemu mamy tutaj główne składniki aktywne, między innymi wyciąg z róży. Mamy tutaj magnez, mamy tutaj glukonolakton, mamy tutaj komórki macierzyste, mamy tutaj multum składników aktywnych, które wykazują silne właściwości wyciszające zaczerwienienie, wyciszające rumień, głęboko nawilżające, odżywcze, a przede wszystkim niezapychające. Formuły tych kosmetyków są bardzo lekkie. Ja szczerze powiedziawszy, przy zamawianiu tych nowości kosmetycznych zastanawiałem się, czy ta formuła kosmetyczna będzie zdecydowanie dla mnie, do mojej suchej skóry, odpowiednia na lato. Jakież było moje zdziwienie, że w trakcie testowania tych kosmetyków okazało się, że te formuły tych kosmetyków nie mają tak ciężkich konsystencji i tak ciężkich formuł, na jakie po prostu wskazywał skład. Kosmetyki mają leciutką konsystencję, bardzo szybko się wchłaniają, nie pozostawiają żadnej tłustej warstwy. Mgiełka remineralizująca do skóry twarzy. Główne składniki aktywne, które mają być przede wszystkim w tym produkcie, to przede wszystkim woda morska głębinowa, ekstrakt z melona, ekstrakt z pomarańczy, magnez i minerały. Jeżeli chodzi o główną specyfikację, którą napisał producent odnośnie tego produktu, moi drodzy, jest ona następująca. Mineralna mgiełka różana serii Renew Rose to innowacyjna formuła dająca skórze intensywne odświeżenie, oczyszczenie oraz wzmocnienie i regenerację. Działa łagodząco oraz wyciszająco, chroni kruche naczynka, jak najbardziej, i tonizuje, dostarczając głębokiego nawilżenia, uzupełnia niedobory minerałów i mikroelementów oraz zwiększa poziom natlenienia skóry. Przywraca odpowiedni poziom pH, pozostawiając skórę oczyszczoną, promienną i odświeżoną. I tutaj jak najbardziej, moi drodzy, mamy składy po prostu tych produktów wzorowe. Mamy tutaj ekstrakt z pomarańczy, ekstrakt stary, mamy tutaj mocznik, ekstrakt z róży, woda różana, ekstrakt z melona, witamina E, mamy tutaj magnez, mamy tutaj cynk, mamy tutaj miedź.
Jak najbardziej. I mamy tutaj oczywiście jeszcze konserwant i sposób wydobywania się z tego produktu z mgiełki jest naprawdę fajny. Tutaj mgiełka jest taka konkretna, delikatna, nie pryska, nie rozpyla tak bardzo dużej ilości produktu. Ja sobie pozwoliłem oczywiście teraz zroszyć skórę twarzy, ponieważ ta mgiełka daje fenomenalny efekt odświeżenia, idealny w upalne dni, jak i również niesamowitą dawkę nawilżenia i ukojenia skóry. Także jak najbardziej, moi drodzy, śmiało Wam polecam tą udaną nowość od marki Lynia. Naprawdę muszę Wam powiedzieć, że się zszokowałem, jak Lynia wypuściła tą nową linię kosmetyczną. Mówię, pewnie może tam znów będzie akrylodimetyltaurat kopolymer, znów będzie mikroplastik. Powiem, no oczywiście, rzecz jasna, znów trzeba negatywnie się wypowiedzieć o kolejnej marce kosmetycznej. No ale nie, ale jednak nie. Nie mamy tutaj akrylodimetyltauratów kopolymerów, nie mamy tutaj akrylates kopolymer, nie mamy tutaj sodium poliakrylate, nie mamy nic. Mamy oczywiście, rzecz jasna, tylko i wyłącznie czysty skład. Także jeżeli chodzi o tą mgiełkę, śmiało Wam polecam. Jest to taki fajny produkt tonizujący, odświeżający i wyciszający skórę. Teraz o następnym produkcie, o którym sobie porozmawiamy, jest to taki specyficzny produkt, ponieważ producent nazwał go Face Booster. Ten produkt prezentuje się w taki oto sposób. Jest to odbudowujący booster do twarzy i również składniki są te czynne takie same, oczywiście zastosowane w tym produkcie. Kwas hialuronowy, alga wakame, olej z róży, ekstrakt z arniki, róży kasztanowca i czarnego bzu. I tutaj jeżeli chodzi o jego specyfikację, którą napisał producent, jest ona następująca. Booster różany z serii Renew Rose to innowacyjna formuła dająca skórze intensywną odbudowę i odżywienie, wzmocnienie i regenerację. Bogactwo składników aktywnych wpływa na skórę pobudzająco, wzmacniająco, łagodząco oraz wyciszająco, czyniąc ją promienną i odświeżoną. Idealny primer pod makijaż. I tutaj producent rekomenduje również stosowanie tego produktu zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji, ale również jako dzienną rekomenduje to stosować jako bazę pod makijaż. W moim zastosowaniu i w moim odczuciu jest to produkt taki głęboko nawadniający, jest to zdecydowanie silniejsza forma serum, to jest zupełnie coś silniejszego od serum do twarzy, ponieważ efekty są błyskawiczne, nie są to efekty chwilowe i efekty się utrzymują. Skóra przez cały dzień jest w komforcie, jest maksymalnie nawilżona, jest wyciszona, jest rozświetlona. Produkt również był stosowany przez skórę naczyniową, przez osobę ze skórą naczyniową. I była zauważalna znaczna różnica w kwestii zaczerwienień, jak i również złagodzenia skóry, także jak najbardziej produkty pod kwestią skóry naczyniowej są idealne. Teraz następnym produktem, którym się zajmiemy, moi drodzy, jest to krem. Krem z linii Rose, również z tej samej linii. Ten krem ma ciut cięższą konsystencję, ale w dalszym ciągu jest ona lekka i przyjemna i bardzo szybko się w skórę wchłania. Muszę Wam ją zaprezentować. Jest to konsystencja no takiego zbitego kremu. Bardzo szybko się w skórę wchłania, jeżeli chodzi o wchłanialność. Zero tłustej warstwy, zero smużenia się po skórze, bezpośrednio ładnie się wchłania.
I zero tłustej warstwy. Co nam mówi producent o tym kremie do twarzy, ponieważ jest to bardzo dość ważna, istotna uwaga. Krem różany to innowacyjna formuła dająca skórze intensywną odbudowę, odżywienie, wzmocnienie i regenerację. Działa łagodząco oraz wyciszająco, chroni kruche naczynka oraz odnawia skórę, dostarczając głębokiego nawilżenia. I produkt tutaj, główny składnik aktywny, który ma działać w tym produkcie, są to komórki macierzyste z róży, które wykazują niesamowite właściwości odświeżające, wyciszające rumień, świąd, podrażnienie i zaczerwienienie skóry. Silnie skórę regenerują, jak i również dodatkowo działają prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, jak i również przeciwzapalnie. Także jak najbardziej głównym składnikiem aktywnym działającym w tym kremie są to komórki macierzyste z róży. Producent tutaj nic nie mówi, że jest to krem dzienno-nocny, nie pisze również, że krem jest typowo na dzień, krem typowo na noc, tylko tutaj jak najbardziej ten krem można śmiało stosować w pielęgnacji dzienno-nocnej. Nie zawiera żadnych interaktywnych składników, które powodowałyby totalną dyskwalifikację stosowania kosmetyku, oczywiście w upalne dni na dzień, jak i również w nocnej pielęgnacji. Także jak najbardziej jako dzienno-nocny krem do twarzy jest to idealny produkt do skóry naczyniowej, suchej, odwodnionej, wrażliwej. Także jak najbardziej zdecydowanie mogę Wam śmiało polecić ten nowy krem do twarzy. Zgaduję dość zdeczka bardzo dużo, ale nagrywam oczywiście rzecz jasna dzisiaj dla Was materiały, które będą publikowane w trakcie mojego urlopu, ponieważ w trakcie urlopu oczywiście nie będę nagrywał materiałów. I więc wracając do tego kremu, jest to krem genialny dla każdego typu skóry. Naprawdę, jest to krem idealny dla każdego typu skóry, który skóry nie będzie obciążał, który skóry nie będzie oblepiał. Również konsystencja jest na tyle lekka, że produkt się stuprocentowo w skórę wchłania. Także jak najbardziej śmiało ten krem dla każdego typu skóry polecę. I teraz porozmawiamy sobie o serum do twarzy, ponieważ oprócz boostera oni również wprowadzili serum do twarzy. I to serum prezentuje się tak. Lynia Renew Rose Face Serum. Skóra sucha i dojrzała, komórki macierzyste z róży, woda morska, woda różana. Jeżeli chodzi o specyfikację, którą napisał producent, jest ona następująca. Serum z różą pobudza procesy regeneracyjne, dogłębnie odżywia i nawilża, dając jednocześnie efekt liftingu. Liftingu nie zauważyłem, nie ma kosmetyków liftingujących, także nigdy nie wierzcie w kosmetyki liftingujące. Oraz zdrowego wyglądu skóry. Komórki macierzyste z róży pobudzają aktywność skóry, przedłużają żywotność poszczególnych komórek, uzyskując gładką, napiętą i jędrną o młodzieńczym blasku skórę. I naprawdę to jest, moi drodzy, konsystencja prawdziwej wody i jest to produkt maksymalnie esencjonalny. Ja już Wam pokażę, jak on się zachowuje pod kwestią aplikacji na skórę. On mimo tego, że on jest wodny, jak on się wchłonie, on nie pozostawia żadnej lepkiej, klejącej ani tłustej warstwy na skórze, ale pozostawia coś w stylu takiego efektu maksymalnego rozświetlenia skóry. I okej, serum się wchłonęło, ale nie mam pojęcia, czy ta kamera mi ujmie to, co chcę Wam zaprezentować. Wątpię. Nie wziąłem ze sobą lampy, więc lampa by spotęgowała to, ale chyba tutaj nie ujmie mi tego.
No trudno, no cóż, nie poradzimy, nie zmienimy świata, nic nie poradzimy na to. To, co chciałem Wam pokazać, to taki efekt maksymalnego rozświetlenia skóry bez brokatu, bez jakichkolwiek rozświetlających drobinek. Jest to po prostu coś porównywalne do baby face, czyli do dziecięcej skóry, takiej zdrowo wyglądającej, maksymalnie rozświetlonej, takiej błyszczącej skóry dziecka. Naprawdę efekt jest fenomenalny, jakie to serum pozostawia na skórze. Tylko no nie mogę tego ująć. No niestety. Ale naprawdę efekt jest piorunujący. Jeżeli chodzi o to serum w całokształcie, jest to świetny produkt nawadniający. Ja na przykład stosowałem te produkty w różnych synergiach i na przykład tonizowałem skórę oczywiście tonikiem. Aplikowałem najpierw sobie booster, później serum i później aplikowałem krem i nic mi ze sobą w interakcję nie wchodziło, działanie jak najbardziej było w porządku, ale zauważyłem, że ten efekt takiego baby face był mniejszy, jak zastosowałem ten booster. Bez niego ten efekt baby face był naprawdę bardzo mocno zauważalny. To nie był sztuczny błysk, to nie był tłusty błysk, to był taki efekt naprawdę świeżej, takiej świetlistej skóry. To było coś pięknego, coś genialnego, coś cudownego. I jeszcze żaden kosmetyk nie dał mi takiego efektu, jak zapewnił mi ten produkt marki Lynia, czyli to serum do twarzy. Efekt był świetny. Jeżeli chodzi o głębsze takie działanie tego produktu, to przede wszystkim właściwości prewencyjne, przeciwzmarszczkowe, głęboko nawadniające, nawilżające, antyoksydacyjne, jak i również wyciszające i wzmacniające naczynka, zmniejszające rumień, świąd i podrażnienie skóry. Moi drodzy, posłuchajcie, ja też wątpiłem w te nowości kosmetyczne. Zobaczyłem na Instagramie, że Lynia wypuszcza jakieś nowości, więcej szczegółów już wkrótce. Okej, no to patrzę, o co tam chodzi. I muszę wam powiedzieć, że jak puścili ten post oficjalny, że już jest ta nowa linia w sprzedaży, mówię, no pewnie, znów tam dali akrylodimetyltaurat kopolymer, akrylates kopolymer. Mówię, no oczywiście, rzecz jasna, więc ja już nawet nie będę zaglądał w te kosmetyki. Ale coś mnie tknęło, żebym zajrzał w te kosmetyki i ja tak czytam te składniki aktywne, tak? Komórki macierzyste, woda morska. I mówię, dobra, składniki aktywne są, ale jeżeli jest akrylodimetyltaurat kopolymer albo akrylates kopolymer albo poliakrylan sodu, to nie ma żadnego sensu. I oczywiście tych składników tam nie było. Wryłem się w jeden wielki szok i od razu bez wahania po prostu zamówiłem całą linię kosmetyczną. Produkty są warte uwagi, warte zainteresowania i zdecydowanie warte swojej ceny. Jest to świetna linia, taka wyciszająca. Więc marka Lynia wypuściła świetne nowości kosmetyczne, jak najbardziej czyste składowo, bez polimerów, bez mikroplastików, także jak najbardziej śmiało mogę Wam je zarekomendować. Naprawdę najbardziej podpasowało mi to serum. Wszystkie kosmetyki są dobre, ale to serum daje mi ten efekt baby face, że naprawdę głowa mała. I jak najbardziej jest to linia taka kojąca, wyciszająca, rewitalizująca i śmiało zdecydowanie Wam ją polecam. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Hej!